Pierwiastki. Teraz mamy takie zadanie czwarte, gdzie trzeba wyłączyć czynnik przed pierwiastek. Żeby wyłączyć czynnik przed pierwiastek, to zwłaszcza w takich mniejszych liczbach zawsze patrzymy sobie, czy ta liczba, z której mamy ten czynnik wyciągnąć, dzieli się na taką liczbę, z której wyciągniemy pierwiastek. I wyjdzie z tego liczba naturalna. Takie liczby najlepiej kojarzyć na pamięć, no bo pierwiastek wyciągniemy z czwórki, z dziewiątki, z szesnastki, z dwudziestki piątki, z trzydziestki szóstki, tak? Z takich liczb i dobrze te liczby mieć w głowie i je pamiętać i patrzymy sobie wtedy, czy ta osiemnastka się dzieli na cztery. No nie, na dziewięć tak. Więc jeżeli się dzieli osiemnastka na dziewięć, to piszemy jako iloczyn z dziewiątką tą osiemnastkę. Jest takie prawo działań na potęgach, że jak mamy iloczyn pod, yy, przepraszam, na pierwiastkach, yy, mamy takie prawo działań na pierwiastkach, że jak mamy iloczyn pod pierwiastkiem, to możemy rozbić to na iloczyn dwóch pierwiastków, czyli zapisać to na takiej zasadzie, jak tu rozpisałam, że to jest pierwiastek z dziewięciu razy pierwiastki z dwóch i wtedy tak tutaj zawsze nam wyjdzie, jeżeli tą liczbę rozłożymy na iloczyn z taką, z której wyciągniemy pierwiastek, że z tej jednej z tych liczb, że z tego jednego pierwiastka wyjdzie nam po prostu liczba całkowita. Czyli tutaj wychodzi trójka, tak? Czyli to jest po prostu trzy pierwiastki z dwóch, no bo to będzie trzy razy pierwiastki z dwóch, a trzy razy pierwiastki z dwóch to to samo co trzy pierwiastki z dwóch. Bo tutaj to jest tak, że Wy często pamiętacie, że tutaj trzeba zrobić iloczyn, tylko to, z czym się spotykam takim najczęstszym błędem, to jest to, że tutaj robicie ten iloczyn często, ja mówię, jak jest najczęściej i dlaczego są błędy, robicie pomiędzy dowolnymi jakimikolwiek liczbami, czyli na przykład osiemnaście można by zapisać, no to akurat osiemnaście trudno zrobić jakiś iloczyn, ale powiedzmy na przykład dwadzieścia cztery, powiedzmy ktoś by napisał dwa razy dwanaście. To dlaczego nie możemy tak rozbić, żeby wyłączyć czynnik? No bo z dwójki ani z dwunastki pierwiastka nie wyciągniemy. Dlatego jest bardzo ważne, żeby ten iloczyn zawierał taką liczbę, z której wyciągniemy pierwiastek, że wyjdzie nam z tego liczba całkowita um, i wtedy można wyłączyć ten czynnik. Bo jeżeli jest taka liczba pod pierwiastkiem, z której nie da się takiego iloczynu wyciągnąć, że coś nam wyjdzie, jakaś liczba, no to wtedy po prostu już nie włączamy czynnika przed pierwiastek. Na przykład jakby było pierwiastek z sześciu, to szóstki już się nie da tak rozpisać na taki iloczyn, żeby jakąś liczbę przed pierwiastek wyciągnąć, dlatego po prostu taki wynik już zostaje i z tym się już nic nie da zrobić. A z reguły jak coś tam obliczamy na pierwiastkach i wyjdzie nam taki wynik na końcu, że, że jeżeli ten czynnik się da wyciągnąć, no to zawsze ten czynnik trzeba wyciągnąć. To nie jest tak, że można, ale trzeba, bo jak nie wyciągniemy, no to będzie wynik nie do końca dobry.
Kolejny przykład, pierwiastek z dwudziestu czterech. No i znowu patrzymy, czy dwadzieścia cztery się dzieli na cztery? Tak, więc piszemy jako iloczyn z czwórką. Następnie rozpisujemy sobie na iloczyn, że to jest pierwiastek z czterech razy pierwiastek z sześciu. No i pierwiastek z czterech, że to jest dwa, no to będzie dwa pierwiastek z sześciu, jak wyłączymy czynnik przed pierwiastek. I kolejny przykład C. Tutaj mamy pierwiastek z czterdziestu ośmiu, więc znowu patrzymy, czy czterdzieści osiem dzieli się na jakąś z liczb, z której wyciągniemy pierwiastek, czyli czy dzieli się na cztery, na dziewięć, na szesnaście, na dwadzieścia pięć. Im większą liczbę znajdziemy, tym lepiej. Macie teraz kalkulatory przy sobie, przynajmniej powinniście już móc mieć przy sobie kalkulator, to można tutaj sprawdzić, albo być może widzicie z pamięci, że czterdzieści osiem dzieli się na szesnaście, więc piszemy iloczyn szesnaście razy trzy, rozpisujemy na dwa oddzielne pierwiastki. Ten etap tutaj można pominąć, można to w pamięci zrobić, że to jest pierwiastek z szesnastu razy pierwiastek z trzech, czyli to jest cztery pierwiastka z trzech. I tutaj nie trzeba tego rozpisywać. Ja jak robię w pamięci sobie działania, to piszę ten iloczyn, czasami nawet w ogóle go nie piszę, też robię w pamięci, ale ten etap tutaj tego rozpisania możemy pominąć. Ja to rozpisuję, żeby to było dla Was bardziej zrozumiałe, co się wszystko skąd wzięło. Czyli z pierwiastka z szesnastu wychodzi czwórka i to będzie cztery pierwiastka z trzech. Jeżeli na przykład nie zauważymy, że to jest szesnaście razy trzy i na przykład zrobimy iloczyn cztery razy dwanaście, to wyciągniemy po prostu dwa pierwiastka z dwunastu, a potem z dwunastu znowu wyciągamy. Takie przykłady będą zaraz, gdzie trzeba będzie wyciągnąć dwukrotnie, to wtedy zobaczycie dokładnie, jak to wygląda, bo im większą liczbę znajdziemy taką, z której można wyciągnąć pierwiastek i na którą ta liczba się dzieli, no to jest najlepiej. Im większa, tym lepiej. Natomiast jeżeli znajdziemy mniejszą, to też jest dobrze, tylko wtedy po prostu trzeba się więcej naliczyć i powyciągnąć więcej razy. Jak mamy pierwiastek z dziewięćdziesięciu sześciu, no to widać, że dziewięćdziesiąt sześć dzieli się na cztery, bo sto dzieli się na cztery, a to jest bez jednej czwórki. Więc skoro w setce się mieści dwadzieścia pięć czwórek, to w dziewięćdziesięciu sześciu o jedno mniej, tak? Czyli dwadzieścia cztery czwórki. No i włączamy tutaj przed pierwiastek dwójkę, tak? Bo to będzie pierwiastek z czterech razy pierwiastek z dwudziestu czterech, czyli dwa pierwiastka z dwudziestu czterech. I tutaj właśnie jest taka sytuacja, trzeba ponownie wyciągnąć, ponieważ no, dwadzieścia cztery jeszcze się dzieli znowu na cztery, więc musimy tak wyciągać, dopóki się da. Czyli dwadzieścia cztery to jest cztery razy sześć. I teraz z pierwiastek z cztery, no to jest dwa, tak? Czyli ta dwójka, która wyjdzie spod pierwiastka, mnoży się z tą dwójką i tu będzie cztery pierwiastka z sześciu.
Często też robicie taki błąd, ja od wielu lat udzielam le- lekcji e, korepetycji i jeżeli zauważam jakieś takie błędy, które robicie dosyć często i które się często u wielu uczniów powtarzają, to o tym mówię, żeby na to zwracać uwagę, bo czasami coś robicie nieświadomie. Często mi się zdarza, bardzo często, że jak ktoś na przykład robi takie przykłady, to robi taki błąd, że jak tutaj ta dwójka wychodzi spod pierwiastka, to tą tutaj yy, dwójkę dodaję z tą dwójką. Nie mam zupełnie pojęcia, dlaczego tak robicie, bo tu nie ma w ogóle dodawania. Zwróćcie uwagę, przecież tu jest pomiędzy tą dwójką a pierwiastkiem jest razy. Dlatego yy, no tutaj yy, nie może być plus. Stąd yy, no, uczulam na to, że tu po prostu jest razy. Jeżeli Wam się zapomni, co tu ma być, no to plus niby skąd, tak? Żeby był plus, to musi być tutaj on napisany, więc jeżeli nie ma go, no to jest po prostu razy. Z reguły w matematyce tak jest, że jak nic nie piszę, to jest razy. Jeśli chodzi o zadania z pierwiastka kwadratowego, to rozwiązuję całą stronę dwudziestą siódmą, natomiast strona dwudziesta ósma cała to będzie bonus dla osób wspierających kanał. Wszystkie te zadania będą na dniach udostępnione dla wspierających. I kolejne przykłady. Przykład E. Stwierdziłam, że będę po prostu mniej więcej połowę zadań udostępniać, połowę udostępniać dla wspierających. Będzie to, to zawsze ta druga, trudniejsza połowa. Pierwiastek ze stu ośmiu. Tutaj możemy się bawić, bo na przykład sto osiem dzieli się na cztery i można tutaj wyciągać wiele razy, ale można też zauważyć, że sto osiem dzieli się na trzydzieści sześć, no i wtedy jest najłatwiej, bo tutaj teraz z trzydziestki szóstki wyciągam sobie szóstkę, tak, bo to będzie pierwiastek trzydziestu sześciu razy pierwiastek z trzech, czyli to będzie po prostu sześć pierwiastków z trzech. Dalej mamy pierwiastek z dwieście pięćdziesiąt dwa. No to dwieście pięćdziesiąt dwa y, widać, że się dzieli na cztery, bo dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę podzieloną na cztery, bo pięćdziesiąt dwa się dzieli na cztery, czyli cała ta liczba się dzieli na cztery, y, więc sobie na kalkulatorze na przykład dzielę, tak? dwieście pięćdziesiąt dwa podzielić na cztery to jest sześćdziesiąt trzy, czy zapisuję iloczyn i teraz wyciągam dwójkę przed pierwiastek i od razu mogę sobie zamiast już pisać pierwiastek z sześćdziesięciu trzech, to mogę sobie rozpisać to znowu na iloczyn, bo z sześćdziesięciu trzech dalej wyciągnę, bo sześćdziesiąt trzy się dzieli na dziewięć, to jest dziewięć razy siedem i teraz spod pierwiastka z dziewięciu wyjdzie mi trójka i ona się mnoży z tą dwójką, więc to będzie sześć pierwiastka z siedmiu. Czyli można było zauważyć, że to jest trzydzieści sześć razy siedem. To wtedy by nam wyszło od razu, no ale jeżeli nie zauważyliśmy, no to, ym, to trzeba się trochę pobawić i powyciągać kilka razy. Pierwiastek z trzystu dziewięćdziesięciu dwóch, no to też widać, że trzysta dziewięćdziesiąt dwa dzieli się na osiem, bo dziewięćdziesiąt dwa się dzieli, a nie na osiem, przepraszam, na cztery, bo dziewięćdziesiąt dwa dzieli się na cztery, bo tu brakuje dwóch czwórek do setki.
Także dzielimy sobie na kalkulato-, na kalkulatorze, ile to jest trzysta dziewięćdziesiąt dwa na cztery, czy to jest cztery razy dziewięćdziesiąt osiem. No i przed pierwiastek wyjdzie nam dwójka, bo to będzie pierwiastek cztery razy pierwiastek dziewięćdziesięciu ośmiu, e, czyli to będzie dwa pierwiastka dziewięćdziesięciu ośmiu. No i teraz, ym, i teraz tak, albo zauważymy, że dziewięćdziesiąt osiem to jest czterdzieści dziewięć razy dwa, bo dzieli się na czterdzieści dziewięć, a z czterdziestki dziewiątki wyciągniemy pierwiastek. Albo można też sobie pomóc, jeżeli nie widzimy, przez co się dzieje dziewięćdziesiąt osiem na taką liczbę, z której wyciągniemy pierwiastek, to można sobie po prostu zrobić rozkład na czynniki pierwsze. Jak zrobimy rozkład, to widać, że tam w tym rozkładzie będą dwie siódemki, więc to już nam daje po prostu podpowiedź, że dzieje się na czterdzieści dziewięć, tak, dziewięćdziesiąt osiem. Więc rozpisujemy, że to jest czterdzieści dziewięć razy dwa pod pierwiastkiem, no i z czterdziestki dziewiątki wyjdzie nam siódemka, mnożymy razy dwójkę, czyli to jest czternaście pierwiastka z dwóch. czterysta pięćdziesiąt, no to z takich liczb, z których wyciągniemy pierwiastek, no dzieli się na pewno na dwadzieścia pięć, to widać, więc to jest dwadzieścia pięć razy osiemnaście. Hmm, oczywiście to wiem stąd, że sobie podzieliłam na kalkulatorze, tak, więc też sobie dzielicie i, i wpisujecie ten iloczyn. Można sobie od razu piątkę wyciągnąć przed pierwiastek, e, a osiemnastkę rozpisać jako dziewięć razy dwa. No i teraz z dziewiątki jeszcze wyciągamy trójkę, którą mnożymy z tą piątką, no bo to będzie trójka jako liczba, tak, przed pierwiastek, więc tą liczbą, która tutaj jest, się po prostu mnoży. E, czyli to będzie piętnaście pierwiastka z dwóch. Mam nadzieję, że zrozumieliście. E, kolejna strona, przypominam, e, dla osób wspierających kanał, dwudziesta ósma, cała będzie dostępna, e, na dniach.